Cześć dziewczyny na moim modowym kanale. Czy zdarzyło się Wam kiedyś pójść na jakąś imprezę okolicznościową typu wesele, chrzest, komunia nie w sukience? Jestem ciekawa, co wybrałyście na tę okoliczność, a ja dzisiaj opowiem o moich propozycjach założenia czegoś zamiast sukienki na taką imprezę. Czasem bywa tak, że sukienki, które widzimy w sklepach, no nie spełniają naszych oczekiwań, nie możemy nic znaleźć i szukamy czegoś innego, czegoś więcej. Takim pierwszym elementem garderoby może być kombinezon. Warto tutaj zwrócić uwagę, aby on nie był taki totalnie codzienny, nie był z takiego bardzo miękkiego materiału. Oczywiście z miękkich materiałów mogą być fajne i eleganckie, ale chodzi mi tutaj o taki bardzo casualowy kombinezon. Na przykład lniany też niekoniecznie przejdzie na taką imprezę typu wesele, czy chrzest, czy komunia. Bardziej postawiłabym na twardszy materiał, na jakąś konkretną formę, na coś, co raczej ukształtuje Wasze kształty. Co ciekawe, kombinezon to nie jest tylko wybór dla super szczupłych dziewczyn. Oczywiście wszystko zależy od kroju i tutaj należy mierzyć, żeby zobaczyć. Natomiast dla osób powyżej rozmiaru 40 czy dla kobiet plus size może być bardzo ciekawą opcją właśnie taki kombinezon z lejącego się materiału drapowany, ponieważ on będzie się lał w dół, będzie pionowa, prosta linia, czyli to, co ja uwielbiam najbardziej. <laughs> I będą drapowania, przez które jakby to będzie dobrze wyglądało. Tutaj w tej opcji ta opcja <laughs> jest najlepsza. Są oczywiście kombinezony z takie super dopasowane, ale tutaj już warto mieć po prostu fajne, krągłe kształty, ponieważ niestety czasem te kombinezony mogą demaskować po prostu jakieś historie, których niekoniecznie chcemy pokazywać w talii czy coś. Kombinezony też w zależności oczywiście od fasonów bardziej polecane będą kobietom z talią zaznaczoną, ponieważ one po prostu ją pięknie podkreślą i one pięknie podkreślają talię, natomiast niekoniecznie ją budują. Oczywiście to wszystko zależy od konstrukcji, od tego, gdzie ma jakie przejście i tak dalej, ponieważ są też cudowne kombinezony, które nie tylko są bluzką i spodniami, ale też mają jakieś piękne tutaj szarfy, coś się tutaj dzieje, jakieś plisowania, połączenia materiałów, że grubszy z cieńszym, z bardziej zwiewnym i to już jest wtedy takie mega eleganckie. I kombinezon to jest też taka opcja, którą wykorzystacie również po takiej imprezie okolicznościowej, no bo na pewno nie przejdziecie niezauważone, <laughs> to po pierwsze w takiej kreacji. Natomiast również ją wykorzystać na jakiś wyjazd wakacyjny albo na randkę wieczorową porą z partnerem. A on będzie jak najbardziej bardzo fajną opcją, będzie bardzo dobrze się prezentować. Kombinezon jest oczywiście świetną, bardzo oryginalną opcją. Teraz już bardziej się spotyka faktycznie osoby w ten sposób ubrane na uroczystości okolicznościowe. Natomiast ja pamiętam, pierwszy raz widziałam moją ciocię w kombinezonie chyba z 20 lat temu. No na pewno gdzieś tak między 15 a 20 lat temu w kombinezonie, słuchajcie, na ślubie, na weselu, na sali, jak się bawiła, no każdy na nią zwraca uwagę, więc to jest też taka opcja dla kobiet, które lubią zwracać na siebie uwagę, które lubią być w centrum zainteresowania. Wyglądała po prostu fenomenalnie i to jest naprawdę bardzo fajna opcja, kiedy też również znudzą Ci się sukienki i już po prostu nie masz do nich serca. Czasem tak jest. Nie masz serca ich wybierać i tak dalej, ale ten kombinezon jest wow. No i teraz tak, o ile oczywiście z sukienką jest prosta sprawa, no bo aby ją wybrać, to tak naprawdę w ogóle upraszczając <laughs> ten fakt wyboru, talia najlepiej aby była na wysokości talii, jeśli chodzi o fason i krój sukienki, aby nie była zbyt wysoko lub zbyt nisko, żeby te proporcje jednak były podkreślone. No i oczywiście długość odpowiednia do Twojego wzrostu, aby nie była zbyt krótka, aby nie była zbyt midi, zbyt w połowę łydki, kiedy Twój wzrost jest troszeczkę niższy. Na te podstawowe rzeczy zwracamy w pierwszej kolejności uwagę, czy dobrze po prostu ta sukienka leży. Przy kostiumie, kombinezonie jest troszeczkę więcej tych elementów. Tutaj mogą być na przykład nogawki do skrócenia, często się tak zdarza. Talia też może nie być po prostu wszyta w odpowiednim momencie. Więc tutaj nie zrażałabym się, jeśli w jeden nie wejdziecie i mierzyłyście kiedyś i Wam się nie podobało, bo może po prostu on był nie uszyty na Waszą sylwetkę. Może spróbujcie z innej marki i zobaczycie, jak to wygląda. Czy być może ten nowy, kolejny zamówiony, przymierzony będzie już lepiej wyglądał.
Tutaj po prostu więcej rzeczy trzeba wziąć pod uwagę i na nie zwrócić przede wszystkim uwagę. Czyli właśnie, gdzie tutaj jest ta talia, jaka jest głębokość dekoltu, czy ona Tobie odpowiada, czy jest zbyt płytka, czy jest zbyt głęboka, jak tutaj są wszyte rękawy, czy Tobie się to podoba, co z długością nogawek, bo o ile długość nogawek to jest taki zabieg u krawca bardzo szybki i bardzo prosty w zasadzie, więc jeśli jest przydługa nogawka, to zawsze można ją skrócić bez problemu. Natomiast jeśli tutaj już w talii coś nie gra, no to tutaj już jest to trudniejszy temat. Oczywiście zawsze można to jakoś u krawca również podratować, natomiast jeśli nie chcesz się w to bawić, to po prostu spróbuj inny model z innej marki. Druga opcja to na przykład garnitur. Świetnie będzie wyglądał też jako coś takiego innego, coś takiego oryginalnego. Tutaj wystrzegałabym się jedynie tego, aby garnitur nie był zbyt biznesowy. To tak naprawdę jest najważniejsze, ponieważ to nie jest biznesowa okoliczność, raczej wesele, a więc tutaj bardziej taki casualowy albo z jakimś twistem modowym. Co rozumiem przez biznesowy, czyli taki dopasowany z krótką marynarką w kolorach biznesowych, czyli tam granat, stal, czy czasem kratka, niektóra jest taka typowo biznesowa, szara, więc raczej unikałabym tego, tylko poszłabym w coś takiego bardziej modowego. Może dłuższa marynarka spięta paskiem i szerokie spodnie. To mogłoby wyglądać bardzo ciekawie, na pewno by nie wyglądało biznesowo, ale właśnie elegancko, jak na taką okoliczność przystało. Jeśli masz taki garnitur w szafie, bo czasem tak jest, że mamy tych wesel bardzo dużo, kilka, kilkanaście nawet w ciągu jednego roku. No i jeszcze załóżmy, że większość jest z jednej strony rodziny i jestem ciekawa, jak to jest u Was, ale czasem moje klientki mówią, no mam dwa wesela, nie z tej samej strony i nie chcę wyglądać tak samo. No i co wtedy? No to właśnie, na jedno wesele można wybrać sukienkę, na drugie już garnitur. Być może masz taki w szafie, być może lubisz taki styl. Więc tutaj wystarczą jakieś bardziej elegantsze dodatki, żeby ten poziom formalności tutaj mu podkręcić, czyli być może pasek będzie ciekawym tutaj rozwiązaniem, jakaś torebka bardziej biżuteryjna, coś dodać, na pewno makijaż tutaj już bardzo dużo zmieni w całym charakterze tej stylizacji, więc może właśnie masz ubiór, który możesz założyć na tę okoliczność bez musu kupowania kolejnej kreacji, która być może byłaby tylko na jedną okazję. Trzecią moją propozycją będzie spódnica. Chyba nikogo nie zdziwi fakt, że pokazuję właśnie moją spódnicę z mojej marki, która również świetnie będzie wyglądać na taką okoliczność. I ponadto, że będzie super wyglądała właśnie na takie wesele, to również z powodzeniem możecie ją wykorzystać wakacyjną porą, chodząc po prostu po mieście, bo również będzie bardzo dobrze, świetnie wyglądać. I teraz tak, jeśli macie spódnicę taką długą, maxi, albo jakąkolwiek, którą po prostu lubicie i która jest trochę bardziej elegancka niż taka zwykła miniówka, to myślę, że każda z nas to poczuje. Jak zobaczy właśnie taką w szafie swojej, możecie dobrać po prostu top. W kolorze jakimś zbliżonym do tej spódnicy. Mnie udało się znaleźć top koronkowy, jedwabny właśnie w kolorze tego beżowego przejścia, tego beżowego, w kolorze tej beżowej tkaniny na spódnicy. I wiele osób pytało mi się, czy to jest właśnie sukienka, więc to jest dobry pomysł, żeby właśnie tak zagrać, żeby to wyglądało jak sukienka, a tak naprawdę macie dwa w jednym. Myślę, że koszt zakupu takiego topu, czy to jedwabnego, czy satynowego, będzie dużo niższy niż kupując kolejną sukienkę, a taką spódnicę możecie wykorzystać na wiele, wiele więcej okazji. Na koniec zostawiłam coś ekstra. Czyli może to być biżuteria, mogą to być buty, może to być torebka. O co chodzi w tym czymś ekstra? Wystarczy, że waszą sukienkę, załóżmy, macie dwa wesela, chcecie je obskoczyć, że tak powiem, w jednej kreacji. Na jedno z nich wybierzecie delikatniejszą biżuterię, klasyczną sukienkę, dopasowaną załóżmy, a na drugą z kolei imprezę wybierzecie już bardziej szalone kolczyki, bardziej większą biżuterię. Na przykład tak zwany sutasz jest piękny, bardzo funkcjonalny, bardzo majestatyczny i lekki. Każdy, myślę, może znaleźć coś dla siebie z ciekawych tych elementów. Ja sama zastanawiałam się na swój ślub nad kolczykami z sutaszu, bo są lekkie, a są naprawdę bardzo duże, a zależało mi na tym, aby były to kolczyki duże. Ja akurat znalazłam w miarę lekkie i duże kolczyki z cyrkoniami, więc tutaj jakby nie zaopatrzyłam się w ten sutasz, natomiast zawsze jak go widzę, to gdzieś mam tam sentyment i bardzo są to ciekawe propozycje, czy to mogą być większe kolczyki. Taki klasyczny garnitur totalnie i takie, wiecie, dużo fajne kolczyki. Albo bransoleta, albo tutaj naszyjnik do takiej klasycznej sukienki. Może bardzo tą stylizację totalnie odmienić o 180 stopni, nie tylko poprzez to, że dodamy tam jakiś element, jakiś akcesorium, jakiś dodatek. To również mogą być bardzo ciekawe buty, które będą od razu kradły, że tak powiem, całe show.
I tutaj też klasyczna garnitur, klasyczna sukienka, cokolwiek nie założycie, czy klasyczny kombinezon i te szalone buty. <laughs> To już będzie takim fajnym, ciekawym elementem, który też może podnieść tą stylizację bardziej do góry, a nie będzie to kolejnym kupowaniem sukienki. Ja tak zwracam uwagę na te elementy, na te dodatki, na to, aby móc skompletować tą swoją stylizację tak z rzeczy, które być może masz już w szafie, albo dokupując ewentualnie jakieś dodatki, które ci tą stylizację jeszcze bardziej podrasują, ponieważ często się zdarza tak, że jak już wybierzemy sobie sukienkę <laughs> na taką okoliczność, to jeszcze by pasowało dobrać buty do niej i to są kolejne, kolejne, kolejne zakupy, które nie zawsze chcemy czynić, bo może właśnie mamy to w szafie i możemy równie świetnie wyglądać. <laughs> Daj znać w komentarzu, czy wybrałabyś którąś z tych stylizacji. Oczywiście wszystkie elementy tutaj pokazane znajdziecie linki do nich <laughs> znajdziecie w opisie tego filmu. Jestem ciekawa, czy byłaś kiedykolwiek właśnie na przykład w kombinezonie na takiej imprezie i jak to się spotkało z reakcjami otoczenia, jak Ty się czułaś przede wszystkim na takiej imprezie okolicznościowej, bo to czucie się jest, kurczę, najważniejsze, aby się również bardzo dobrze czuć w tej kreacji, którą wybierzemy. Także daj mi znać, jestem ciekawa i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaki! Pa!